Siemaneczko ludziska, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku Road to Dragon Lore. Tak, nie dziwicie się, cztery tysiące coinsów. Kto jest na Discordzie, ten wie. Kurde, ten tydzień był perfekcyjny, tyle mogę powiedzieć. I zaczynam się obawiać, że jak dzisiaj nagram ten odcinek, to, to <clears throat> ta perfekcyjność może się skończyć. Bo jak się już śmiałem nawet, to jak nagrywam filmy, to ni chuja nie idzie. Jak mam spokój od filmów i myślę to, co chcę grać, wszystko wchodzi jak tralala. No, powiedzmy wszystko. Ale sami widzicie, że jednak cash jest. Także jest pięknie. Przejdźmy do podsumowania, co przez ten tydzień się wydarzyło, co było obstawiane. I tutaj przejdziemy sobie do Excelka, później przejdziemy z powrotem na Empire. Eee, przejdźmy do samego początku. Gdzie to nasz pierwszy dzień jest? Tu skończyliśmy. Mieliśmy tyle. Przerżnąłem praktycznie wszystko. No, połowę z kasy. Mieliśmy tyle. Piątego, czyli cztery dni temu. Tutaj się już lekko, tak powiedzmy, wkurwiłem i stwierdziłem, dobra, jebać to, gram po swojemu, nie po dziesięć dwadzieścia końców, tylko tak jak zawsze gram. No i zacząłem grać już YOLO. Kwa- Katowice ogółem to poezja była, bo tutaj od Katowic się wszystko zaczęło. siedem dyszek, już takie prawie że oliny waliłem. Piątego zakończyło się z profitem trzysta dwadzieścia. Na drugi dzień mieliśmy już cztery stówki, więc mogliśmy już szarżować. Jak widzicie, wkład, wkład w bety już był o wiele, wiele większy. I wchodziło jak miodzio, naprawdę. szóstego lutego tysiąc sto coinsów na proficie ponad. To już, już mi zaczęło odpierdalać i tutaj jak widziałem, że N C nie wygra, byli tacy chujowi, oni grali jak gówno totalne z Mouse. To już zacząłem walić bety po trzysta, że wygra jednak drugą mapę Mouse na samym starcie i odrabiałem później te przegrane tutaj. I później już zacząłem walić N B A też za sto trzydzieści kombi siadło, później za stówkę, żeby też kupon z trzech zdarzeń, że będzie over. Z dwóch, nie, z dwóch zdarzeń, sorry, z dwóch zdarzeń siadło, też było pięknie. Później siódmy, przedwczoraj, to już w sumie to tylko było endpoint z permitą, C S, każdą mapę obstawiłem, że tu endpoint wygrał, ale tu już w sumie nie było co obstawić, naprawdę nie było kompletnie co obstawić, a stwierdziłem, że permita to no na pewno sprzedadzą Polaczki mecze, bo no, taka liga powiedzmy okręgowa C S w Polsce to trzeba się z czegoś wykarmić, więc na pewno to przepierdolą. No i się nie myliłem, siadło idealnie. A wczorajszy dzień miód, miód na sercu, naprawdę.
tysiąc pięćset profitu. Od C S A z tier trzy po piłkę nożną, gdzie ok, to było akurat fart z Besiktasem, bo przegrywali jeden zero do siedemdziesiątej minuty, ale odwrócili, udało się. A później jeden z moich ulubionych sportów ostatnimi czasy, czyli rzutki. Odkąd tam te mistrzostwa świata sobie w grudniu przez tego młodego siedemnastolatka teraz Luke Littler został tak rozfejmione, to oglądam to cały czas ten Premier League. No i wczoraj zaczęły się sypać bety po dwieście, nie? No ale w sumie jak już był kapitał dwa tysiące, to takie po dziesięć procent było można grać. No i półtora kafelka zostało zarobione. No i mieliśmy trzy tysiące pięćset oficjalnie. No i na dzisiaj zagrałem to. I teraz się tego boję, dlatego są tylko cztery zdarzenia na dzisiaj, bo jeszcze sobie coś tam ja sam pogram poza kamerami, żebyście mi uroku nie dali. Bo już się z tego śmieję, że jak coś nagrywam, to kurde nic nie siada, więc tu wam pokażę cztery bety, a jutro zobaczycie, co jeszcze na live grałem, bo dzisiaj też są Katowice jeszcze, G D dwa gra z FaZe, N C gra chyba z... z kim oni to grają? Z tym Falcons, także zobaczycie, co się tam wydarzy jutro. Ale już idziemy po tego Dragon Lore, już jesteśmy coraz bliżej. Więc to zagram dzisiaj. Tutaj, że druga połowa będzie więcej bramek, Wehen przeciwko Nürnberg, a Hamburg z Hannoverem, że będzie o poniżej trzech i pół bramek. Później Salernitana z Empoli, w sumie wyrównany mecz, ale Empoli ostatnie trzy mecze tam dwa razy wygrał, raz zremisował Salernitana, na ostatnie pięć cztery przegrała, jeden zremisowała, więc ten kursik trzy dziesięć wygląda bardzo ładnie. Cadiz z Real Betisem, no to dwa sześćdziesiąt, to musiałem wziąć Betis. I tutaj Adana Demirspor z Kasimpasa też mecz wyrównany, ale Kasimpasa ma teraz jakby większy win streak, więc idziemy z Kasimpasą. Oby siadło, proszę nie róbcie uroku, życzcie szczęścia, żebyśmy wypłacili Dragon Lore'a czy tam innego skina o podobnej wartości. Przejdźmy do, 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 do C S G O Empire. C S G O Empire. Tu mam cztery kafle, a to tylko dlatego, bo odbieram dailies, jak i też otwieram skrzynki. Zaraz zobaczymy, może z wami otworzę jedną skrzynkę. Można otworzyć, czy nie można otworzyć? Halo, halo, policja. Co jest? O, można. No to otwieramy. Let's see. No i dał nam digielka. Podziękował. Tutaj raz mi siadł już ten... A W P mi siadła i Bloodsport też mi siadł, więc jest ładnie, a też dużo coinsów mam też dlatego, ponieważ mam daily dziewiętnaście dwadzieścia dwa, bo dużo gram. Też możecie widzieć, że przez to, że zaczynam grać na wyższe sumy, to już mam w level siedemdziesiąty ósmy wbity, a tam na ostatnim odcinku był chyba siedemdziesiąty szósty, siódmy. Już jestem w połowie, więc lecę do tej osiemdziesiątki, więc może do Nie chcę zapeszać, ale może do najbliższego miesiąca, dwóch miesięcy wbiję ten osiemdziesiąty poziom, jak będę dalej tak grał, jak gram na tej stronie i będzie odpukać fart nam sprzyjał. Dobrze. To jak już wszystko tu obsta-, no tu widzicie, że faktycznie obstawiłem te meczyki, że nie lecę w chuja, serio są zrobione. Także lecimy. O, może jakiś tabelek. Sprawdźmy to. Mamy coinsy, to możemy grać na grubo. Nie musimy grać po piętnaście dwadzieścia coinsów. Płakać nie będę. Nawet jak przepierdolę pięć stówek, to mnie to tam pierdoli. Za przeproszeniem. Daj dabelka, Boża. Dabelek to nie będzie. Ani to nie będzie to, ani to nie będzie to. Dobra, ile tam jest, jaka to jest suma? Jakaś taka nierówna w sumie. czterdzieści pięć, dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt cztery damy na Dice. osiemdziesiąt na Terro. Nie wiem, zobaczymy. Chybił trafił. Też nie będę grał teraz na ruletce, tylko tego, żeby coś było. Dobra, wow, siadło pięknie. trzy dziewięćset. trzy dziewięćset, to wiecie co? Tu tak, jeden za jeden za jeden. Hmm, wiecie co? Zrobimy inaczej. osiem dych tutaj. sto dwadzieścia tutaj, to jest koniec. Więcej nie gramy. O, jak siądzie, to siądzie, będzie zajebiście. Jak nie, to nie. I nie siadło. Nie siadło nic. No nic. Dzięki za oglądanie. Zostawcie lajka, zostawcie suba. A my widzimy się już jutro w kolejnym podsumowaniu Road to Dragon Lore. Może już w tą niedzielę wypłacimy Dragon Lore'a i zakończymy tą piękną serię. A jutro jeszcze wlatuje C S Fail. Także, oj chuj, teraz będzie dice. Teraz będzie dice. No nic, pech. Mog-, mogłem nie pierdolić tego grać. Dzięki za uwagę, trzymajcie się i nara!